Z tym telefonem normalny aparat możesz wyrzucić. Otwórzmy go. Etui, tu chyba będą duże aparaty. Do telefonu zaraz przejdziemy. Ładowarka stuwatowa, przewód i narzędzie. Wow. Plecki są takie matowe, szare, przyjemne w dotyku i nie powinny się ślizgać w ręku. Sprawdźmy, czy działa. Jest! Ten telefon nie należy do najsmuklejszych, ale mimo to dobrze leży w dłoni. Tutaj znalazł się specjalny przycisk. Możemy ustawić, do czego ma on być skrótem. Hmm. Skądś to znam, ale możesz ustawić sobie na przykład też latarkę. Tu znalazł się dotykowy przycisk do aparatu. Moim zdaniem działa on lepiej niż ten w iPhone'ie. Odkryłem ciekawą rzecz, że gdy trzymam pionowo telefon, możemy nim robić zdjęcia, ale nie włącza się tutaj zoom i nie przeszkadza. Natomiast gdy obrócimy telefon, no to wtedy działa zoomowanie. Ale ten telefon ma być fotograficzną petardą. Optyka powstała we współpracy z Hasselblad. A ta firma zrobiła aparat, który zrobił to zdjęcie. A wszystkie aparaty, które się tutaj znalazły, mają pięćdziesiąt megapikseli. Główna matryca ma aż jeden cal, więc jest ogromna, przez to wpada tutaj dużo światła. Muszę przyznać, że rozmycie tła w tym aparacie jest naprawdę piękne. A jakie zdjęcia robi ten telefon? Zobacz sam. Jak na taki telefon przystało, znalazła się tutaj duża bateria sześć tysięcy sto miliamperogodzin, wykonana w nowej technologii. Jest tu nawet cztery K sto dwadzieścia klatek, więc można robić potężne slow motion. Ten telefon na razie nie jest dostępny w Polsce, ale jego chińska cena to sześć i pół tysiąca juanów, czyli około trzy i pół tysiąca złotych. A ty daj znać, czy lubisz robić zdjęcia.